W dzisiejszej Ewangelii moją uwagę przyciągnęły dwa słowa. Przyjaciele i miłować. Pierwsza rzecz to przejdę do tych przyjaciół, że Pan Bóg traktuje nas, uważa nas za swoich przyjaciół. Pan Bóg, istota najwyższa na świecie, uważa nas, ludzi, za swoich przyjaciół. To jest naprawdę niezwykłe. No, nie ukrywam, że czasami o tym zapominamy, że mam takiego przyjaciela, do którego mogę się zwrócić, kiedy gdzieś pobłądzę, kiedy gdzieś coś mi nie idzie, a on jest tak na wyciągnięcie ręki, bo to jest przyjaciel, który zawsze na mnie czeka, który zawsze on chce, żebym się do niego zwracał. A druga sprawa dotyczy tego miłowania, takiej prośby Pana Boga, żebyśmy się wzajemnie miłowali. I Pan Bóg też mówi o tym, że największą miłością jest, kiedy oddajemy życie za swoich przyjaciół. A dzisiaj, 14 sierpnia, jest to dzień, w którym wspominamy świętego ojca Maksymiliana Kolbego. To franciszkanin, założyciel zakonu w Niepokalanowie i męczennik II wojny światowej. I jego postawa to właśnie postawa takiej najwyższego rodzaju miłości, kiedy oddajemy życie za swoich przyjaciół. On oddał życie za młodego człowieka, który miał rodzinę i dzieci i poszedł za niego na śmierć. Poszedł za niego na śmierć w niemieckim obozie koncentracyjnym Auschwitz. I tutaj też jest takie niesamowite w tym świadectwie Kolbego, że oddał życie za człowieka, którego nie znał, a uznał go za swojego przyjaciela, za którego warto oddać życie. No my na szczęście żyjemy w czasach, kiedy nie musimy się takim bohaterstwem wykazywać i tak wielką miłością, ale dobrze by było, żebyśmy wszyscy o tym pamiętali, żebyście wy też wspominali ojca Maksymiliana, bo to postać niezwykła, i wspominali tę jego wielką ofiarę, wielką ofiarę miłości.